Witamy Was w kolejnym odcinku Mocni w Gębie.
Słuchajcie, dzisiaj mamy poważny temat, bo są to i bułki, czyli hot.
Parówy. Psy.
Będziemy rywalizować z naszymi konkurentami.
I sobie partnerować.
No i oczywiście musimy powiedzieć nasze trzy ulubione zdania przez cały odcinek i są to zdania takie jak...
Maksimum smaku.
To?
Sięgnij po więcej.
I co jeszcze?
Podążaj za smakiem.
I jak nam się uda to zgrabnie wpleść, to napiszcie nam w komentarzu, czy nam dobrze poszło, a my za każde takie sformułowanie dostaniemy punkty. Także lecimy z tą konkurencją.
Lecimy. Testujemy hot dogi.
Niam, niam.
Dobra, mamy siedem parów. Każde po trzy, no i ty największa.
Działamy i musimy teraz powiedzieć Wam, czy hot dog jest ze stacji, ze sklepu, czy z budki.
No oraz ich przedziały cenowe. Pierwszy przedział cenowy to jest od złotówki do dziesięciu złotych, drugi od jedenastu do dwudziestu, a trzeci powyżej dwudziestu jeden. Więc próbujmy to.
Ja po... To jest odpowiedź. Ja mówię, to jest z budki. Woohoo!
Mm.
Od którego zaczynamy?
Masz jakieś... Myślę, że od tego na środku zróbmy to.
Bo on będzie miał najwięcej smaku. Myślę, że on może mieć maksimum smaku.
A.
Poczekaj, bo musztarda mi się do nosa dostała. A! Zaczyna teraz. Woo! A!
Poznajesz tą parówę?
Ty, <clears throat> sięgnij po więcej, co?
Mhm.
Oj, wezmę twoje. Mogę?
Możesz.
Dobra.
Mhm.
To jest sklepowa, to jest ze stacji. I się okaże, że to jest jakiś, wiesz, produkt premium ze stacji, nie?
Skąd on może być? Skąd, no dokładnie, nie? Że ten mogłoby tak być w sumie.
Dobra, ja myślę, że ta jest ze stacji. E?
Która? Ta?
Mm.
Po prostu otworzyłaś bułę i wyjęłaś parówę.
No. To jest dobre.
Nie, jakby i tak um, ta stopklatka pozostanie na długo w mojej pamięci.
Ja, ja bym powiedział tak, to jest stacja, a to dla mnie sklep.
A muszę ci coś powiedzieć jeszcze w międzyczasie.
Mhm.
Zdałeś test na chłopaka.
Dlaczego?
Nie mlaszczesz. Nienawidzę mlaskania.
Zgadujemy.
Dobra, zacznij.
To jest ze stacji benzynowej.
Ten jest ze sklepu. A ten jest z budki.
Stacja.
Bang! Pięknie.
Mamy to.
Jak to mówią, podążaj za smakiem.
Podążaj za smakiem i my.
I ten smak był tutaj taki najgorszy, ten sklepowy.
No, zdecydowanie ten sklepowy słaby.
I odpowiadamy, to jest sklep.
No.
Woo!
Ten jest pierwszy przedział cenowy, czyli do dziesięciu złotych.
Bez kitu. Ten sklepowy, tak.
E, to jest sklepowy. Mhm. Stacjowy tak samo, do dziesięciu złotych.
Od jeden do dziesięciu. Bang.
Dobrzy jesteśmy.
Jadło się trochę hot dog.
Koneserzy.
Jadło się trochę hot dogów, nie?
Koneserzy.
Sklep do dychy na pewno.
Sklep do dychy. Tanio.
Odpowiedź do dychy.
To nasza odpowiedź. No, ale...
Bang.
Nie, ale szczerze, więcej niż trzy dychy ten hot dog nie mógł kosztować.
Nie, ale nie będzie też kosztował mniej niż no.
On nie jest jakiś przedział drugi.
Bo wiemy, że to jest B, czyli od jedenastu do dwudziestu złotych. Tada! Mamy to wszystko!
No dobra.
jeden dziesięć. Odpowiedź yy, budka.
Mhm.
Teraz będą parówki różnej jak, nie jakości, tylko em, nie długości,
Długości.
A szkoda, bo byłam w tym dobra.
tylko e,
Mamy rundę drugą i lecimy teraz z rozpoznawaniem kiełbasek.
Tak.
Jedna z nich będzie drobiowa, jedna będzie wieprzowa, a jedna będzie wegańska.
Ja w ogóle bym zaryzykowała i bym zgadła bez próbowania.
Tak. <laughs> Ja, ja uważam, że to jest bardzo fajny pomysł.
Dobra, od którego zaczynamy? Od tego mięsnego?
Zacznij, nie, zacznijmy proszę cię od, od marchewy.
Proszę cię, patrzcie, jak on tutaj mięśnie wygląda.
Pan widzowie, żeby nie było.
Po parówie trzeba poznać. Ja myślę, że ta jest wieprzo... Nie, czekaj, bo to jest...
No, te są mega podobne do siebie.
Mega.
Czy to jest słonecznik?
No.
Kto daje słonecznika do... A, weganie.
No i lecimy. Środkowy będzie wegański, moi drodzy.
Bang!
Mamy to.
Mi zasmakuje. Bo te bułki trochę powodują, że nie czuję tego smaku. A ja chcę podążać za smakiem.
Powiedział?
Ta jest wieprzowa. No nie.
Możemy odgadywać, że to jest wieprzowa.
Mhm.
Ta jest wieprzowa, chociaż się z tym nie zgadzam, ale ta jest wieprzowa.
Nad tym musimy się poważnie zastanowić.
To może być wołowina.
<laughs> Tutaj na mm, drobiowe.
Tutaj na pewno jest drób. Zgadujemy, że to jest opcja wege.
To w ogóle jest jakby... Mhm.
Dobra, lecimy wegańskiego.
No.
jedenaście dwadzieścia.
<laughs> Udało się.
Mm.
Znaczy ja myślę, że żaden z nich na pewno nie mógł kosztować mniej niż dychę.
No i też...
Mniej niż dychę.
Nie? A mi się wydaje, że mógłby.
Do dziesięciu czy więcej? No.
Na pe- powiem Ci tak, na pewno kosztowało więcej.
Podejmujemy szybką decyzję. Aha. Na pewno kosztowało więcej?
Na pewno kosztowało więcej, no.
No to dawaj, ja zdaję się na ciebie.
Kurde, mi wszystkie pasują do tego B, bo tutaj żaden nie kosztował więcej niż dwie dychy.
No serio, no zobacz, tu jest tylko... Ale no jak tu, tu jest tylko... Tu jest tylko...
Ten na pewno do dziesięciu.
Ten do dziesięciu, to jest odpowiedź nasza.
Ten do dziesięciu.
<laughs> Takie świerszcze powinny być teraz w tle.
Bo wiesz co? Teraz
Dajemy, że ta drobiowa jest przedział pierwszy A. Aha.
Czyli wszystkie są z drugiego.
Dobra, to dajemy w takim razie, że ta jest przedział B.
W takim razie dajemy też, że ta jest z przedziału B.
Czyli była z przedziału A.
To...
że lecimy ten jedenaście dwadzieścia.
<laughs>
Dobra, jestem teraz trochę w szoku.
Ja jestem rozczarowany.
Co to za kiełbaska? Poczekaj.
Proszę, to jest drobiowa, musisz to, musisz do, musisz do ust wsadzić.
Poczekaj, co to jest za kiełbaska?
Wiesz co,
To na pewno nie jest wegańska.
Mmm, dużo sosów. Ja będę w raju.
Czuję sos pomidorowy, jakiś ketchup.
Parówka.
Zgaduję pierwsze. Nie, majonez.
Oblizałaś czy tylko ugryzłaś?
E, oblizałam.
<laughs>
Nie wiem, co się będzie wliczać, ale odpowiadam ketchup. Bo to jest taki sos majonezowo-ketchupowy, ja już go czuję.
Dobra, to ja zgaduję. Jest tu ketchup.
Pięknie.
Jest tu sos taki majonezowy, śmietanowy jakiś, no. Taki biały sos.
Dobra, daję bazylia.
Ja tu nic nie czuję poza sosami.
Nie czujesz nic?
Nie czuję żadnego ogórka, pomidora, cebulki, nic.
Ej, autentycznie, czuję, że przemacałem już całą bułę i tu nie ma nic.
Mm.
Dobra, ja jest, nie jestem w stanie już nic więcej z tego wykrzesać, więc y, posypka paprykowa, taka przyprawa paprykowa.
Odpowiadaj, jedziesz. No. Woo!
Wow!
Dobra, masz jakiś pomysł?
Nie, nie mam żadnego, szczerze.
No dobra, daj, dajemy to. Dajesz. Koncentrat pomidorowy. Odpowiadaj.
No, dobra, możemy, możemy, no.
Kurwa, wiedziałam.
Może jakiś, no co, no ketchup strzeliłaś, jakiś biały sos śmietanowy to nie zgadzał się, to co jeszcze?
No, ketchup strzeliła. Dobrze, dobrze, to, to pozostaniemy przy tym sosie, bo ja dalej jestem za jakimś białym sosem.
No.
To, to spróbujmy z majonezem.
Jaki to będzie sos? Jaki chcesz jeszcze? Jedziemy?
Jak nie śmietanowy, to dajemy majonez.
No dobra. Bang!
Skoro tu było tylko w taki sposób, to został tylko jeden sos, którego nie wymieniliśmy, więc
Nie, nie ma go na pewno. Nie ma musztardy. Też nie ma, na pewno.
czosnkowego też nie?
Je, jedziesz.
Nie no, ja nie wiem. Dobrze, zgadujmy. Dobrze, sos słodko-kwaśny.
To nasza odpowiedź.
Odpowiadam.
Kurde, chciałabym to wygrać. Sięgnij po więcej i zrób wszystko, maksimum smaku, poczuj to i powiedz, co tam jest. Ja bym tu poszła szczerze w jakieś przyprawy, stary. A czosnek granulowany?
To byśmy czuli granulki. Pany.
A papryka słodka? Ona by się wtopiła w ten smak, idąc tak za...
Nie chcesz ryzykować tym czosnkowym?
Nie, ale możesz powiedzieć, daję Ci tą szansę.
Dobra, to sos czosnkowy.
O!
Koncentrat pomidorowy i musztarda ostra sarepska.
Była musztarda?
Nie, tak szczerze, nie do wyczajenia jak dla mnie.
Ale musztardy w ogóle nie czułam, a jestem sosiasta.
A ja właśnie myślałem, że musztarda, to mnie od razu zgasiłaś, że nie.
No dobra.
Wygraliśmy, to znaczy przegraliśmy, przegraliśmy.
Nie, nie, przegraliśmy. Ja ci mówiłam, że wygraliśmy, ale teraz ci muszę to powiedzieć na wizji. Przegraliśmy.
Definitywna dominacja genetyczna, definitywna deklasacja.
Tak. Okazuje się, że znamy się na hot dogach.
Moi drodzy, gratulujemy drugiej drużynie, która...
Parówkarzom!
Parówkarzom, parówkarze, gratulujemy, gratulujemy.
Parówkarzom! Gratulujemy parówkarzom!
Piszcie w komentarzach, jak Wam się podobało nasze wplatanie wypowiedzi w nasze wypowiedzi. O, już zaczęłam rymować. <laughs> Dobra, piszcie w komentarzach.
Bez kitu.
No i co, jak jedliście coś smacznego, to na zdrowie.
To oczywiście na zdróweczko.
A jak nie jedliście, to następnym razem jedzcie. No, trzymajcie się i buziaczki.
Pa!
Pa!